Witajcie moje czekoladki w tym oto filmiku. Tym razem chcę Wam pokazać, co zakupiłam na słynnej promocji w Rossmannie. No i w tym roku była ona dość pokręcona, ponieważ każdy kosmetyk był tak naprawdę inaczej przeceniony, więc bez zbędnego gadania zapraszam oczywiście zainteresowanych do oglądania. Pierwszy kosmetyk jest to podkład z Eveline Satin Matte i on w swoim składzie posiada filtrowany śluz z ślimaka, co jest mega, ponieważ on jest też taki trochę pielęgnacyjny. Mogłabym go porównać do kremu B B, ponieważ kompletnie nie widać go na twarzy, po prostu automatycznie się w nią wtapia i wygląda to mega naturalnie. Dodatkowo ma bardzo jasny kolor, sto jeden Ivory to jest mój najjaśniejszy kolor i naprawdę mega się cieszę, ponieważ wygląda idealnie na mojej cerze. I on tak naprawdę zachowuje się jak krem, ja za to go uwielbiam, kompletnie go nie czuć na twarzy, no i mega Wam go polecam. Kolejny kosmetyk jest to korektor z Bell, który naprawdę uwielbiam, ponieważ jest bardzo jaśniutki, więc dla mnie idealny, bo jestem totalnym bladziochem. Dodatkowo ma świetne krycie, przy czym jest dość lekki. I to jest mega dziwne, ponieważ tego typu produkty właśnie się charakteryzują tym, że są dość ciężkie, a on nie jest. Był mega tani i jeśli szukacie jakiegoś korektora, który zakryje Wam Wasze wypryski, niedoskonałości, to on naprawdę idealnie się do tego sprawdzi. Kolejna rzecz jest to mój must have, czyli ten oto już bardzo dobrze chyba przez Was znany puder z Miss Sporty, ten fioletowy So Matte, który naprawdę uwielbiam. Jest on transparentny, czyli taki biały. W środku mamy też taką gąbeczkę, której raczej nie używam, ale naprawdę go uwielbiam, ponieważ kompletnie nie odznacza się z twarzy, a przy czym świetnie ją matuje. Również kupiłam sypki puder z Wibo z tej serii Mood, który bardzo chciałam kupić już na poprzedniej promocji, ale go nie było, a tym razem naprawdę się bardzo dobrze postarali, ponieważ tych pudrów naprawdę było tam mnóstwo, przynajmniej z chyba trzydzieści. W szczególności muszę tutaj powiedzieć, że ma piękne opakowanie, takie pastelowe, totalnie moje kolorki. Dodatkowo naprawdę ślicznie pachnie. Ojeju, tak budyniowo. Na twarzy wygląda aksamitnie, tak gładko, naprawdę mega mi się podoba ten efekt i naprawdę ten puder jest super. Następny produkt jest to rozświetlacz z Wibo, również z tej serii Mood, która naprawdę mi się mega spodobała. On się nazywa Sweet Candy, co mnie mega zauroczyło oczywiście. Ta nazwa jest super. No i ten rozświetlacz, jeju, on się nakłada jak masełko, pięknie wygląda na twarzy. Jest on różowo-brzoskwiniowy, bym powiedziała, naprawdę cudo i już nie mogę się doczekać, jak po tym filmiku go tutaj włożę i po prostu będę codziennie używać, bo naprawdę jest śliczny. I teraz w magiczny sposób przejdziemy do oczu. Pierwszy kosmetyk jest to ten zestaw z Miss Sporty Studio Eyebrow Kit, który jest po prostu u mnie już kultowy. Uwielbiam ten cień, który jest w tym zestawie, ponieważ jest on taki bardzo jasny, chłodny i naprawdę mega naturalnie wygląda na brwiach. Dodatkowo w tym zestawie mamy też mały pędzelek i grzebyczek, które naprawdę mega się sprawdzą w podróż. No i naprawdę dla nastolatek bądź dla osób po prostu, które nie lubią wyrysowanych brwi, ten zestaw powinien być spoko. Oczywiście na każdej takiej promocji w Rossmannie kupuję zawsze jakąś paletę cieni i tym razem trafiło się na tę oto z Lovely. Miss Lily, piękne opakowanie, zaczniemy od tego. Mega mi się podoba, że ten napis jest taki holo, a jestem po prostu holomaniaczką. Jeśli chodzi o cienie, to naprawdę mamy tutaj piękną kolorystykę, w szczególności zakupiłam tę paletę dla tego oto różowego cienia. No i oczywiście też mi się mega spodobały te oto fiolety. Tutaj ten oto na dole cień jest mega ciekawy, taki inny. No i oczywiście tę paletę wypełniają też takie zwykłe nudziaki. Mega mi się podoba te wytłoczenie na tych cieniach, te oczy, kwiatuszki. Naprawdę super wyglądają. I jeśli chodzi o same cienie, to naprawdę nakładają się idealnie, są jak masełko i jeśli chodzi o Lovely i Wibo, to naprawdę idą coraz do przodu z tymi cieniami i ten pigment jest ekstra. Oczywiście musiałam też kupić tę oto słynną paletę z Wibo Heartbreaker Go Nude. I jak widzicie, ta paleta jest metalowa, co nie do końca mi odpowiada, bo jednak ja wolę, jak palety są bardziej takie papierowe bądź plastikowe. No i jak widzicie, to opakowanie jest dość błyszczące i dla niektórych może to być nawet kiczowate. No ale jak zwykle, jeśli chodzi o mnie, to jest dla mnie <laughs> mega urocze. Ta paleta ma w sobie lusterko duże, ale niestety słabo jakościowo, ponieważ bardzo zniekształca nam twarz i też razi po oczach. Dlatego warto sobie je obrócić i mamy tutaj tylko same cienie. Mamy tutaj cienie bardzo ciepłe, ale też znajdą się jakieś tutaj na przykład chłodne. I moim zdaniem ta paleta ma świetny pigment, naprawdę trzeba z nią uważać, bo można sobie zrobić po prostu krzywdę. I pamiętam, kiedy używałam tej palety i chciałam zrobić sobie taki delikatny makijaż, taki leciutko różowy, a wyszedł mi naprawdę mega mocny. Jeśli chodzi o samą kolorystykę cieni, to naprawdę mega mi się podobają, w szczególności te końcowe cienie, te bardziej różowe. Błyszczące cienie naprawdę są śliczne, maty również są mega. I jeszcze fajne w tym wszystkim jest to, że mamy też taki pędzelek, który naprawdę jest fajny do błyszczących takich cieni, jak i też do blendowania, więc Jak najbardziej da się nią wykonać makijaż. I tak już na koniec mam też taki oto tusz z Maybelline Total Temptation, który naprawdę był mega polecany na YouTubie i jak ja zobaczyłam, że on na promocji w Rossmannie kosztuje jedyne dziesięć złotych, to ja byłam w szoku. Od razu go wzięłam, ponieważ mega mi się podobało pakowanie, to na początku powiem. Dodatkowo ma bardzo fajną szczoteczkę, y, która nie jest silikonowa, ale takie typu też bardzo lubię, ponieważ jest ona na granicy wielkości moich ulubionych szczoteczek. Jeśli chodzi o ten tusz, to on bardzo przypomina tusze z Eveline. Wydłuża rzęsy, rozdziela, leciutko bardziej pogrubia niż te z Eveline, bym powiedziała, ale nadal jest naprawdę super. I teraz przejdziemy do ust. I pierwszy kosmetyk jest to szminka z Eveline z serii Aqua Platinum. Opakowanie jest takie dość klasyczne, po prostu zwykłe czarne z złotymi elementami. A jeśli chodzi o samą pomadkę, to jest to taki piękny kolor, taki nudziakowo-różowy. Jest to taki ładniejszy kolor naszych naturalnych ust. Gdybym miała powiedzieć, jaki kolor mają moje usta, to bym powiedziała, że właśnie ten. Jest to numer czterysta osiemdziesiąt. Ta szminka jest mega komfortowa, kremowa, nawilża usta i jest idealna na co dzień. Następny kosmetyk jest to pomadka, która jest figurką z tej serii Tsum Tsum, które akurat kolekcjonuję i moim zdaniem one naprawdę są świetne. Ja akurat mam tutaj księżniczkę Leję i ona akurat pachnie i smakuje cukierkami cynamonowymi. I ja akurat te pomadki uwielbiam kolekcjonować, ponieważ mamy tutaj różne, jak widzicie, postacie z filmów. No i mają też one ciekawe smaki i zapachy i super wyglądają na półce. Kolejny produkt jest to błyszczyk z Wibo, zwykły, przeźroczysty, takiego akurat właśnie potrzebowałam na co dzień i on ma nazwę Forever. Ma bardzo ładne opakowanie, takie klasyczne, no i co ja mogę tutaj dłużej mówić o błyszczyku. Sprawdza się fajnie i najważniejsze jest to, że się nie klei na ustach. I już ostatni kosmetyk w tym haulu jest to błyszczyk z Miss Sporty, który ma bardzo ładny, taki różowy, jasny kolorek i w sobie ma takie małe, złote drobinki. Ślicznie wygląda na ustach, tak świeżo, bardzo ładnie odbijają te drobinki światło i jeśli szukacie jakiegoś ładnego takiego błyszczyka, to ten akurat mega Wam polecam. I to już tyle w tym filmiku, mam nadzieję, że Wam on się spodobał i widzimy się już za niedługo. Pa, pa!